O cholera! Freddy Fazbear? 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 O cholera! Freddy Fazbear?
Kurwa!
O cholera! Freddy Fazbear? O cholera!
Jak ona mnie zabiła?
Freddy Fazbear?
Lecę się po operatora.
O cholera! Freddy Fazbear?
Tam skin jest.
Idź idź po mojego operatora, please.
Mówiłem, że
Tu na lewo. Tu, w tym jakby... Lewo? Nie, dalej, dalej, o tu. Ale daj tego operatora.
Co? No ty chyba śnisz, wygrałem go.
Boję się na emocjach.
Daj dla widza.
<laughs>
Dał.
A, ja już wiem, czemu on flesza nie dostał. Bo ja kurwa teleport rzuciłem.
Oj.
No i co teraz?
<laughs> Co teraz? No nie pierdol. No nie pierdol.
Oj!
Puść mnie! No puść mnie!
Kurwa, to skręć chociaż, a nie jedziesz, ciśniesz kurwa to W.
Zapytaj Dawida, kiedy idzie na unta.
Mateusz chce iść z tobą na turnet.
Znaczy, czekaj, daj mi go do telefonu, <laughs> kurwa.
No mówi, że ma wyjebane w was i was nie lubi.
Aha. To powiedz mu, że vice versa, kurwa.
Vice versa, Dawid. Kurwo. Tak powiedział Mateusz.
Kurwa, nie kurwo, kurwa było. Ja mam to nagrane, jeszcze mi się zbugował itemek. Ej, ja... dobra.
No Mati powiedział, że jesteś kurwą.
Nie, tak nie było.
Vice versa, kurwo, tak powiedział.
No nie, ja mam to nagrane, nie wrobisz mnie. Ja mam oczy dookoła głowy, jeszcze jedno, nie powiem gdzie na wszelki wypadek.
Mówię, że cię będzie jebał kakaowe oko.
No co ty gadasz w ogóle? No i tak to jest, kurwa. Poczta pantoflowa. Mam pytanie, jakbym oddawał krew i bym miał nowotwór i o tym nie wiedział, to mi powiedzą o tym?
Tak.
Znaczy jak to są niektóre nowotwory, które widać w badaniach, ale nie wszystkie tak widać, więc te, które widać, to ci powiedzą.
No, A białaczka jest nowotwor?
Tak.
No to białaczkę na pewno widać.
No o białaczkę to się nie boję, bo raczej mi nie grozi, wiesz?
Czemu białaczka ci nie grozi akurat?
Wydaje mi się, że gdybym miał białaczkę, to bym się o tym dowiedział już jakiś czas temu, nie?
No ja miałem kumpla, który żył z białaczką, dowiedział się tylko temu, że notorycznie mu ucierpła prawa noga i ręka, nie? I poszedł z tym w końcu do lekarza i się okazało, że to jest pierwszy objaw białaczki. A on od 2 lata tak miał i się w końcu...
Notorycznie mu cierpła noga i ręka?
Tak, no ale prawa strona, nie?
Aha, no to chyba mam białaczkę.
<laughs> Ja mam białaczki, ej, ja chyba mam białaczkę. Kurwa, zapisz to, powiedz, że masz program włączony.
<laughs> No mam.
Diagnoza w 5 minut mają turkę.
Ale macie czasami taką fazę, nie? Że jak jesteście w wannie, to macie ochotę wepchnąć tego dużego palucha do tego kranu?
Ej, czekaj, w jakim filmie to było?
No właśnie, ja od tamtego momentu mam ochotę, ale się boję, że się skończy tak samo, że odetnę, kurwa. <laughs> Głupi i głupszy to chyba było.
Ale co to za film był?
No głupi i głupszy chyba, nie?
Głupi i głupszy.
A.
Kurwa, wetnę i potem mi kurwa kolega przyjdzie pomóc, odetnie go kurwa bożkiem i ja będę latał kurwa z kranem na nodze.
Ej, musimy obejrzeć kiedyś głupiego i głupszego.
<laughs> Patrzę na Discorda.
Generalnie to my tutaj to mamy głupi, zły i brzydki.
Głupi, zły i brzydki.
A gdzie ty Bartka tu widzisz?
Bartosz jest kurwa trójcą świętą w tym wypadku, kurwa.
Ten Bartek mnie rozjebał wczoraj, stary, ja do niego, on coś tam do mnie mówi, obraził mnie, a ja do niego przynajmniej mam wszystkie zęby, kurwa. A on, stary, ja się tam fajki trzymam. Ja pierdolę. Jak obrócił to w atut, jebanie. Stary, ja tam fajki trzymam. Nie jest, ziomek jest niesamowity, kurwa. Nigdy nie wiesz, kiedy uruchomisz, kurwa, jebaną enigmę. Pamiętaj, zbieraj mi widelce.
To tak tych widelców masz często.
Mam, kurwa, plan na nie, rozumiesz? Gdzie ty jesteś? Handel.
Ty skraftowałeś broń z 10 widelców?
Najlepsze, co usłyszałem w życiu.
Skąd masz gana, kurwa?
Na kanapie był.
Aha.
Wszystko troszkę. O Boże. Czasami to nie mogę. Z widelców, kurwa, ale tą są skraftowałem. Stary, mówi, że nie zbieram, a już mam stack.
Czego?
No kurwa. No, metalu.
Ja mam 6.
Staków? To nie zbieram jednak. Jestem gównem. <laughs>
Coś ty rozjechał?
Nie wiem, dałem po hamulcach już.
Coś ewidentnie pierdolnąłeś, nie? Pszczółka!
Ty, a nie można słoik jakoś jej złapać?
Ona taka latająca jest? Poczekaj, wyślę.
Patrz tu, no.
No widzę, no. Kurwa, no nie.
Miodek wydropiłeś, stary. Miś, miodek.
Taki... W sensie wysrała to?
Miodek, miodek, latawiec.
Czy co?
No chyba tak, no tu się turlał. I potem... Sushi?
Tak. Typek? O kurwa, Kubuś Puchatek.
Kurwa, ja...
Stary kot.
No co ty pierdolisz? No jest kot.
No i to jest kot!
To są wilki! To są wilcy, stary, kurwa! Kot! Kot, kurwa, to wilk!
Ja pierdolę, kurwa.
Kot!
Że to nie kot, mnie też nie.
Jeszcze mnie kot nie pogonił, nie? Czy ja skończyłem, kurwa, gorzej niż zacząłem ten dzień?
Jak to? To niemożliwe.
Niemożliwe, że ci minus 30 zajebało za jeden mecz.
Ale dostałeś minus po 14, a dostałeś po plus 25, no wiesz, matematyka.
A my wygraliśmy 2 czy 1?
Dwa wygraliśmy.
A 3 zagraliśmy, nie?
Ta, ta.
No to wygraliśmy przecież, kurwa, tamten, na tym, kurwa, Sunsetie.
Nie. Gdzie?
No, to tam był win przecież.
I potem graliśmy...
Czekaj, my splita graliśmy jeszcze dzisiaj?
Nie.
Nie, wczoraj ze mną.
A. Graliśmy tylko...
No to dwa winy, dwa losy.
Nie. 3 mecze dzisiaj zagraliśmy.
We trójkę...
Dwie fajki paliłeś, teraz jest twoja trzecia.
Aha, <laughs> dobra.
<laughs> No, trzeba fajki mi przetłumaczyć, bo nie inaczej nie rozumiem.
<laughs> Nie umiem inaczej.
Mati, patrz, dostałeś 24 fajki, 25 fajków i straciłeś, i wypaliłeś 13. To jesteś na plusie z fajkami na dziś.
Ale kurwa śmierdziela puściłem. Ty będę żygał.
Co ty gadasz, kurwa?
Kurwa. Co?
<laughs> Nic, to brzmiało, jakbyś serio się zażygał.
Stary, tak kurwi, że nie zatnę. A taki delikatny się wydawał. <laughs>
To mleko. To przez mleko.
No, to pewnie tak, pewnie tak. Wczorajszy McDonald's, dzisiejsze mleko, moja dupa robi bum bum. <laughs>
Pobijaniec.
No co za chuj, co za chuj, żeby mu normalnie zwiędł fiutek, naprawdę.
Ale...
Łapie do japy prosto.
Ga, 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 ga.
Kurwa. Ja pierdolę.
To Mati.
Ale bym sobie jebał takiego smacznego kutasa. Prezesowy Guardiana.
A ja bym zjadła zapiekankę.
Ty, a może byśmy się tak szybko ubrali i po kepsy pobiegli?
A ty nie masz kepsa 24H naprzeciwko bloku?
A o której Do której są kepsy?
Niby do 23, ale czasami są do 12, więc jak mamy farta, to...
Jaka to kmina.
To idziemy po
Nie wiem, jakby ja dałem Omenowi dwa heady przez ścianę za 97, a on jakimś cudem znalazł, kurwa, moją głowę normalnie za 160. Rozumiecie to?
A dzisiaj screena Bartkowi wysyłałem, no nie? Że typiara mi z pompy trafiła za 21 w nic, a ja jej z uspa w głowę za 0.
Mhm. <laughs>
O to chodzi. Hej!
Ty, bo ono może być link cały czas. Co jest? Widzisz to?
No to przeleciał.
Nie no. Kurwa, ta gra w becie jest dalej, przysięgam. Nice, jeszcze jet.
Aj, nie widziałem na którego.
O.
No
Daj chwilę Cypherowi jak coś, nie? No kurwa, to za głąb. On nawet nie potrafi tym omenem, tym Cypherem zagrać, kurwa, tak jak powinien grać tym zjebanym Cypherem.
Ej, właśnie, kurwa, byłem w Maku. I kupiłem sobie skarpety. Wika mi kupiła skarpety z Maka.
Ale ty masz, kurwa, nie wiem. Losowe słowa generator włączony.
Ode mnie kupiony.
I'm so useless in this game.
Zagram, a teraz. Zagram.
Jeszcze.
I want one kill.
<laughs> It is a pity.
I hate this game.
That was so pathetic actually.
Typek za wami, typek za wami!
A to nie jest ten zombie pojebany?
Nie, nie, nie. To był tył, nie?
Chyba tak.
On skręcił tu w dół.
Pierdol go, Dawid, kurwa, tam nie idę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To przecież ja się zesram pod siebie.
Dawaj, blisko mnie chodź.
O kurwa, co ty gadasz? To jest takie wielkie. A, tędy się do Skorpiona dojdzie. O ja pierdolę, Dawid, kurwa, mi się srać zachciało. Nie kłamię, mówię poważnie. Ze stresu mi się srać chce.
A co się dzieje? Ty, powietrze spada. Pilnuj powietrza. A ty masz maskę. No ja też, ale to nic nie daje.
No nie, dużo wolniej ci spada, jak masz maskę i...
Aha, faktycznie.
Wróćmy i pojedźmy tymi tunelami do końca. Chcę zobaczyć, co tam jest.
No dobra, tu był ziomek, rozumiesz, trzeba uważać. Stary, miał broń w ręku.
Tu? Jak ty mogłeś to widzieć?
No oczami. Ja wam tak, kurwa, ty, pić mi się chce.
O kurwa, mówiłem ci, że to nie był typek, spierdalaj. Ja pierdolę, ale się zląkłem. Ej, on padł na dwa strzały ostatnio z tego.
Ale to nie był ten chyba, stary.
Ale normalnie, ale tak taka mi ciara przeszła, stary, po plecach.
Jak ty mi kazałeś spierdalać, to ja jeszcze nogi podkuliłem.
No przysięgam ci. Aż mi suty stanęły, tak mi ciarki przeszły, kurwa.
Ja pierdolę, stary, ja się boję, wyjdźmy stąd. Ale to nie był on.
To jak to nie? Tak samo czerwone gały miał, kurwa.
Ale stary, ten miał broń w ręku.
Pierdoli.
Ja już się zgubiłem.
Tu ja pamiętam jeszcze w miarę. 10 tysięcy godzin w Minecrafcie, stary.
Ja pierdolę. Ty, no gdzie? Na pewno?
No nie tędy? Kurwa, może nie tędy?
No nie no, patrz, tlen nam znowu spada, byku. Tylko trzeba znaleźć to.
Pierdolę, przecież te podziemia są większe niż cała mapa, kurwa.
Tu?
Nie, to nie może być w czymś takim chyba. To musi być taki już normalny tunel, jak żeśmy w nim zaczynali.
No wiem. No, ale to trzeba właśnie znaleźć... To nie tak. Mi się wydaje, że tu gdzieś tutaj musi być, stary. Chodź do mnie. Tak, bo ja się boję, chcę do ciebie. <laughs>
Czerwony.
Ja się boję, że on chodzi tutaj sobie. Ja nie chcę być sam.
Ten ziom. A to co, to bez latarki zapierdala?
Ziomek. On miał chyba latarkę na czole, tak jak my, stary.
I co, zgasił i uciekał w ciemność? No zgaś latarkę, stary, zobacz, co się dzieje.
No, zgaś. Nie chcę gasić. Patrz, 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 patrz.
O, jest, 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 jest.
Kurwa, no i co? Głupio, głupio, głupio? No pewnie, że tak.
Dobra, nasz wagonik teraz tu, nie?
Nie, nie, kurwa, podskoczyłeś i się obsrałem, stary.
Ja nie podskoczyłem, ja spadłem.
O, faktycznie.
A poza tym czemu myśmy go na wagoniku, kurwa, nie gonili w takim układzie? Ty, a tu światło świeci jakieś.
Prowadź ty se to kurwa.
To zapierdala.
Ja to siedzę obsrany. No to już chuj. To był chyba kilo. Dobra, jedź, wyjebany w ten kilo. Tak mi noga chodzi, stary.
Ty, ja nawet broni nie mogę mieć. O, jest drugi, jedziesz ze mną?
Jadę z tobą, kurwa, w miejscu. Pierdolę.
To pewnie będzie jakoś tak dookoła zasuwać tego po prostu.
Ja to nie wiem, stary.
Kontroluj, czy nie spada tlen i tak dalej. I radiacja. O, o! I co teraz?
Ruruj to, kurwa! Jakiś kurwa robak mi na plecy wszedł.
<laughs> Ja mam dreszcze, stary. A co jak to na końcu będzie tak samo?
To ruruj dalej! To nie może mieć końca.
To jest lepszy niż roller coaster albo kurwa jakieś kino 5D, jak ci zakładają okulusy. Wyobrażasz sobie w tego, na VR-ze, tą podróż?
Siadłem się, kurwa, pierdolę. Jakby Unturned był na VR-ze, to bym w to nie grał. Ale jakby Unturned był na VR, to ja bym kurwa na peju siedział.
O, a teraz?
Nie, nie. Albo bo, o, widzisz, to jest wyjście jakieś.
O, o. Dobra.
Wyszliśmy w tym wejściu, co ja wyszedłem.
O ja pierdolę. Co, w drugą stronę?